Ej, z moim kolegą, dzisiaj z moim kolegą Kamilem będziemy grać w gry.
No i tutaj mróweczki jedzą kiełbaskę, ale żrą to, co nie?
Ale zobacz, jak szybko w ogóle.
No co nie?
No, aż wciągają tą kiełbaskę, no.
Co to? Co jest?
O, plus jeden, fajnie.
Ja nie mogę tego zabrać? One same? Ale ich dużo jest.
Ja cię... Czekaj, daj tego diamenta! Mrówy.
Gdzie tu?
A wzięły do gniazda.
Dobra.
O, o weź. Dobra.
Ja, ja we... Nie, nie opieraj się o mnie.
O, jeszcze jeden. Dobra, to ja sobie wejdę tutaj, dobra. Przej- przejdziesz sobie tutaj bardziej.
Wow. No kurde, głupie reklamy.
No ja cię. Co to jest za głupia gra?
A może Minecraft będziemy grać, no. Dobra, nagrywamy, bo ej, musicie nam e, widzowie pod komentarzem napisać, jak zrobi, taka jest apka, co jest e, Minecraft i jak to zrobić, żeby było, mm, co Nikodem, żeby, żeby było za darmo.
Tak.
I taka jest apka, że to też Minecraft jest, ale za darmo ten.
Tak.
To napiszcie nam pod komentarzem.
No, bo ogólnie to, to jest podróbka taka.
No, no i musicie nam powiedzieć, jaka to jest apka taka.
Tak.
Taka apka, co jest nie Play, nie ten, y, co instalujecie jakieś gry inne. To taka apka specjalna to jest Minecraft.
No, tak.
No i za darmo, ale taki samy.
Tak, więc napiszcie właśnie nazwę tej apki do tego.
Tak. To my gdzie idziemy sobie?
Nie wiem.
Może coś będziemy budować.
Gdzie chcesz? No właśnie, myślę, że tak. To jest dobry pomysł.
Może... Yy, co będziemy robić? Może miasto jakieś.
Możemy.
Ale dużo bagien tu jest.
Wow.
Uuu.
Ale fajna wysepka.
Ej, może coś tu zrobimy, domek nasz.
No.
Pokażę, jak zrobić domek.
Mhm.
Może tu... Ej, co jest grane, ale dziwne krowy. W sumie takich nie ma krów.
O ja cię, no.
To jest podróbki, co nie? Podróbki. Dobra. Ale słabe. Co ja jestem? Kim? Co to jest? Ale mało bloków. Co jest? Widziałeś, ile kiedyś było bloków mało?
No.
Co nie? Coś było takie szkła. A tam widziało się, że było y, za darmo. Nie było za darmo, ale takie słabe drzwi, co nie? Nie opłaca się.
Tak.
A to co za to?
Co to jest?
Takiego to tylko... Zmieniony teraz jest, wiesz? Hmm.
Dobra. Obrazy. Jakie są obrazy?
Obraz, obraz.
Dobra, oceniamy obraz, dobra?
Mhm.
Dobra, yy, musimy gdzieś tu dać, co nie? Dobra, obraz, yy, nie, poczekaj.
Widzimy, jak ktoś na YouTubie robił jakieś fajne domki.
A po co? A, no po co mamy robić?
W sumie nie wiem.
Dobra, robimy.
Willow.
Mm, dobra.
I'm pretty, I'm pretty, I'm pretty.
Gdzie to jest? Co ty, Nikodem, śpiewasz?
Nie wiem.
Mm, Paluwa jest najlepsza.
I'm pretty, I'm pretty, I'm pretty.
Epiny. A co to epiny?
<laughs> To ja wymyśliłem. Ja ile bloków.
Mało.
Bardzo mało. W Minecrafcie więcej.
No bo to jest podróba debilna.
No wiem.
Okej, i tu naj... Dobra, to ile oceniamy ten obraz? Ja tak dam... No ten oceń. Najpierw.
Nie wiem na ile. Może na osiem?
Osiem. Dobra, to napisamy tutaj, że... Ej, nie masz tych.
Czego?
Musimy napisywać... Y, M to jest y, dziesięć, a M to jest dziesięć, a B to jest y, sto. Ok?
No.
To ile?
M.
M? M to sto?
No, M to jest dziesięć. M to dziesięć.
Jest M. Dobra, a ja też M. Ty zrobiłeś. Zostawiamy to wszystko tutaj. Wszystko tu zostawiamy.
Mhm.
Obrazy różne. Ale ten Minecraft jest słaby. Może sobie znajdziemy inny, co nie?
Tak.
Niko. Niko. A wiecie, że Nikodem się nazywa, wiecie jak na nazwisko się nazywa Nikodem?
Ja.
No, powiem wam. Nikodem. Mam im powiedzieć nazwisko twoje? Tak? Dlaczego?
Nie wiem, no powiedz jak chcesz, no.
Ale bardzo śmieszny jest. Mogli wy... To lepiej nie powiedzieć, bo on bardzo jest, no nie za bardzo.
Nie.
W sumie to ty sam.
Tyle ja tu mam o tych aplikacji pełno.
Tu...
Wiesz, co jest fajne? To jest fajne.
No.
Jak chcę, mogę ci pokazać.
Nie, sieć.
A mogę ja. Chwilę chcę chociaż.
Ale... Ta... Co jest go? Co to za gra?
Fajne to jest.
Co się tu robi?
To jest, czekaj, coś chcesz? Nie, to nie.
To ten kot?
To ten kod, co oglądałeś kiedyś.
Dlaczego on tu, co on tu robi?
Ups, sorry, co tam? Dobra, to... Dobra, to wszystko X-em, dobra? No i teraz dajesz... Yy... No dobra, dobra, dobra. Dawno tu nie byłem. Dobra, poziom czterdziesty kliknij.
A co się tu robi? I co?
No i zagraj. I teraz może będziesz kumał, co zrobić.
Aha.
No. No Nie.
Dobra.
Ciszej troszkę.
Okej, okej.
Mogę ja troszkę zagrać?
Wow.
Wow, dobry jesteś.
Hmm?
Dobry jesteś.
Pierwszy raz to gram.
Ale widzę, że ci się spodobało.
Fajnie.
Szkoda, że nie można tam wrzucić od razu, bo robiłem tak czasem. Że wrzucałem tam na górę.
A co to jest za takie coś?
To to odbija, widzisz? Oj.
Dlaczego?
Ojej. O nie, nie udało się nam. Mogę ja jeszcze spróbować?
Ale głupi. No.
Okej, to poczekamy sobie na reklamę.
Nagrywa się, wiesz?
Co?
Nagrywa się jak już. A jaka godzina? Matko. No nie.
Ale że co, nie, nie co robić?
Zagramy coś. Proszę, zagrajmy coś. Ja, ja mówię. Zagrajmy.
Dobra. Teraz ja spróbuję zagrać. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, dobra. Okej. Spróbujemy tak. Aha, zapomniałem.
Ja zapalę.
Dobra. Nie, nie zapalaj świeczki. Nie wiem. Może jak chcesz w sumie. Dobra, możemy użyć. czterdzieści dwa. No dobra, dobra. Start stila. Pilum, palum, pilum, palum, pilum, palum, pilum, palum. Pilum, palum, pilum, palum, pilum, palum, pilum, palum, pilum.
To jest grane, to lampka jest.
Jak lampka.
Lampka.
<laughs> Jak lampka.
Wiem.
Wow, a no właśnie. Wow, to jest lampka. Jak to możliwe, wow.
Widziałeś?
Nie no, wiedziałem o tym. Wow, no to się można pisać. Jak to możliwe, wow.
Łapka.
<laughs> Bo kiedy w tym filmiku, co ty oglądałeś, to było, yy, że wow, mamy notes do pisania. Wow, w notesie można pisać. Jak to możliwe? Ja tak bym odpowiedział na to.
Wywalając to.
No, więc ja bym odpowiedział na to głupie pytanie. Yy, powiedziałbym tak. Yy, Powiedziałbym, wow, w notesach można pisać? Wow, jak to możliwe? Jak to możliwe, że w notesach można pisać?
Chcesz zapalić?
No zapal jak chcesz, no.
A mogę sobie wyskroba?
Świeczkę. Nie, no przecież skroby.
Mogę sobie jeden zabrać?
No to weź sobie jeden, no, ale wiesz tak.
I sobie mam tutaj. Mogę sam?
O nie, niestety nam się nie uda. No dobra, masz, dobra, możesz.
A dzięki.
Nie!
A który mam brać?
No ale nie mówiłem ci, że możesz.
No ale proszę.
No to nie wiem, który, no. Niestety nam się coś nie uda.
Dzięki.
Który sobie weźmiesz? Mniejszy?
Tak.
No to większy sobie weź.
To mam.
Dobra, chyba się nam nie uda.
Ej, gdzie są y, te spinacze ze...
Także ogólnie kończymy, pa pa.
O, te! O, dzięki.